Szkoda, że spowiadam, bo właśnie ukochane życie tutaj, tutaj dobrane, dobrane wróżbią. Wcale mi to poczuć, tutaj odczuć. Jakże pomocy nie trzeba to stoczyć z sobą tą walkę, jak to mi pisze, nie masz kapkę, tutaj, że to nie kalkę, wreszcie, tutaj, że to wręcznie, tutaj wręczę tobie takie pismo, tą listą, wszystko tutaj dla mnie, że to niczym przejrzystość tutaj zostawić, zostawić coś po sobie, a nie tylko tak przenikać, przeklikać, tutaj przepijać, tutaj zabijać. Sobie tutaj całe to natchnienie, całe to, co pewien, pewien tego jestem, że to zostawi to coś, coś wyjątkowego, że to zrobię tu, bo idę dobrze do tego, że to dalej, nie dla szczegółu, czego mnie zamyka, zamyka ci drzwi przed nosem, że to wszystko niczym sposób, a może głosem, chyba było nie tak, że to wszystko niczym obierane w letarg, bo to tylko ból, bo to mi to niszczy, tutaj ukochane, że to mi to błyszczy, tutaj to piszę do ciebie, to więcej, że to kiedy, nie tylko w potrzebie, że to nie grzebie, nie grzebie warne, tutaj, że to warte. Mam to, że to wszystko de facto zabrać chcą, że to i tak, nawet twoje flow. Skąd mi to nie nacisk, po prostu tak żyję i to za to zapłacić przyjdzie kiedyś na pewno za swoje błędy, za swój spektakl, tutaj spektakl, tutaj zrobić i opęta, oplęta, opętla się w nich. Tutaj, że klif, to odnalazłem to szyja, życie jak od ryja, tutaj nie odrywa, tutaj wszystkie strony, tutaj to się kręci jak to wszystko taki wers, tu głowie się nie mieści, treści wejdzie proste do uszu, bo to wyrywa proste z butów, nie skrótów, tutaj obierany jak to szytem taki wers, tutaj jak przełamę, przełamę słabości, tutaj się nie łamę nad tym, co to piszę, że to fakty, to do ciebie wiersz, że to niczym to nie wierzę, tutaj, że to wieszcze, przymiotnik, tutaj przedmiot, jak to techniczny, tutaj tok, po prostu fizyczny, niezmienny jest tok, tok tak przyjaźni, tutaj, że to przekaz, kiedy to wyraźny, wyraźnie dociera, dociera do środka, wchodzi po sensa i to sens tak słodka, słodki to smak. Weź nie pytaj jak, jaki fakt, zaciera, zaciera twoje myśli, chociażby to ciekło z nosa. Tutaj nie korzyści z tego ani czerpać, ani iść to w chuj. Tutaj, że to bój, za tym i to robię, że to i to powieść, ponieść, koniec i to piszę to do ciebie, jak to potem, tu potępiony przez innych, że to wiesz, albo tutaj odkryty, wryty w pamięci, ryty, rymie, właśnie oto do ciebie napiszę.